Siemaneczko ludziska, Stavros osiemdziesiąt cztery Geek P S trzy, mam dla was Feza. Gierka, no, szukamy heksów, trochę pikselozowata, na, za darmo oczywiście na P S Store dla Playa. Te, nie jestem w stu procentach pewien. No i co teraz? Oj, źle. To do mapy świata, to nie chcę. Dobra, idziesz. Jest, jak widzicie, zbieramy takie, zaraz wam postaram się pokazać. O, te właśnie złote heksy to zbieramy, za, trzeba zbierać osiem. Dobra, wiadomość, no, akurat nie teraz, ale dobra. Mamy uzbierać cały zestaw, żeby przedostawać się po kolejnych światach. Widzicie, e, sterowanie jest dość proste. E, R jeden, R dwa, przepraszam. To obracamy rzeczywistość. Jak widzicie, czasami trzeba przykombinować, żeby znaleźć się w odpowiednim miejscu. I mamy całość zdobytą. I w ten oto sposób przechodzimy tą gierkę. No nie jest to jakieś skomplikowane póki co, trzeba przyznać. Pewnie późniejsze przygody. A co tam się świeci, kurna, to na czerwono? Tu są drzwi. No to czerwone mnie interesuje, co to kurna było. No nieważne. Może się wczytywało. Mamy kolejne drzwi otwarte, kolejny świat zaliczony. Wow, what the heck. Ten cube to nasz przewodnik. Co tu mamy? Co znowu? Kolejne drzwi. I cz-, cztery cuby potrzeba. Jak widzicie, o. Każdy wymaga jakąś tam różną ilość tych, y, cube, sześcianów. cztery, osiem, szesnaście. Dobra. Szukamy. A, ja mówię, co to czerwone, a to czerwone, to że się wczytuje. Dobry jestem. Dobra. No, następna rzecz. Trójkątem damy inwentory. No, mamy dwa cuby. Treasure mapa. Żadnych artefaktów nie mamy. Tu trzysta strona, dobra. Wchodzimy do drzwi i poruszamy się po różnych tam światach.
Różnie to czasami wygląda, no R dwa, L dwa to zmiana przy, y, kąta, jak pada kamera, z której strony obserwujemy, tak więc dość trzeba czasami się napracować, bo jak widzicie, widzieliście, tutaj będzie widać, tam jest we wnęce i niekoniecznie to będzie, oj, przepraszam, takie łatwe. O, tu mamy, po tym możemy się wspinać, po tych chaszczach. To idziemy na samą górę. Dobra, co ty znowu chcesz? Co ty znowu chcesz, się kręcisz, kurde? Nie, a tu są drzwi, dobra, to na, na razie mnie to nie interesuje. Dobra. <gasps> Widzicie, trzeba w odpowiednich też momentach y, zmieniać perspektywę. Tak naprawdę, bo jak widzieliście, prawie strzeliłem sobie babola. Y, krzyżyk to skakanie, tu niektóre drzwi są zamknięte. Niektóre są zamknięte, niektóre są otwarte. Mamy klucze, znajdujemy... Tak, to ta gra? Już się zgubiłem. Tak, to ta gra. <laughs> To nic mi nie daje. Dobra, wskakuj. Dobra, czy to tutaj? Nie, to tutaj miało być. O. Nie, dobra, przejdźmy. Dobra. Mamy następnego cuba, mamy już trzy. Jak widzicie, podróż odbywa się w dość ciekawy sposób, jest, nie powiem, zrobiona ta gierka. Eee, trochę wam zaspoileruję, trochę poprzechodzę. Dobra, z drugiej strony wyszliśmy. Ding dong. <laughs> No, zadzwoniliśmy. Nie wiem, co się stało, ale coś się stało. Czekaj, no. Muszę się zbliżyć bardziej. Dobra. Zbliżyły się. Doleć! Nie doleciał. Hamidło. Trzeba się obrócić. Tak właśnie, żeby być bliżej. No ale tu nic nie ma. O, są drzwi.
Dobra. Mamy kolejne drzwi, to jest szansa, że coś znajdziemy. A, to widzicie. Idziemy coraz dalej. Tak więc jeśli chcecie sobie pograć, to Fez. Jakoś takoś to się, nie wiem jak się to wymawia, to mało istotne. Jest za darmochę do ściągnięcia dla posiadaczy P S Plusa. Jeśli dobrze pamiętam, to jest na wszystkie trzy konsole od Soniacza, czyli trójka, znaczy źle to zabrzmiało, ale na trójkę, na czwórkę i na witkę. Jest dostępne, jeśli dobrze pamiętam. Tak więc jeśli macie ochotę sobie popykać w takie coś. A co to mi? Kostki mam poprzestawiać? Czekaj. To zrobimy to tak. Dobra. Nie wiem, o co chodzi, ale dobra. Hmm. Cicho, zrzucimy to na to. Dobra, koncepcja się udała. Nie wyszło idealnie jak chciałem, ale dobra. Ale cicho. E, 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 e. No patrz na chama. No nieważne, no nieważne, tak wygląda feksik, tu się sami pokombinujecie. Ja się nie będę błaźnił, że wiem, o co chodzi. <laughs> To już tak zostało, no nieważne. Dzięki za oglądanie, to byłem ja, Stavros osiemdziesiąt cztery, a to była darmowa gra z P S Plusa za sierpień. Na razie.